Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc. Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc. Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc, noc. Fajerwerki lecą tak. Cieszę się jak Michał Szpak. Rakiety tu lecą też. Raz, dwa, trzy, do kosmosu lecimy, je, je. Fajerwerki wszędzie widać, widać. Cieszę się. E. Impreza najlepsza jest. Bo to dwa tysiące dwudziesty już rok jest, zaraz dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest. Życzę wam wszystkiego dobrego z okazji tego roku, je, je. Ale przejdźmy do tego tematu. U, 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 u. Zatańcz z nami. Yeah. Zatańcz z nami. Nami, nami. Zatańcz z nami. Zatańcz z nami. Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc. Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc. Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc. Zatańcz z nami w tą sylwestrową noc.